Cześć, siemaneczko widzowie, witam was w pierwszym odcinku na kanale Kafti. Jest to pierwszy odcinek z gry Minecraft. Nareszcie się udało. Pod ostatnim filmem, takim króciutkim, dość krótkim naprawdę filmikiem, umieściłem taką krótką informację mniej więcej, jakie budynki są i jak to mniej więcej wygląda. To jest nasz bohater, ten tutaj. I nim dzisiaj będziemy grać. Nasz bohater przebył dość długą... Nasz bohater, słuchajcie, nasz bohater przebył <laughs> dość długą podróż. No długą, niedługą, w odnalezieniu wioski. Jesteśmy dzisiaj przed usługami takimi budowlanymi, bo nasz bohater jest dość dobry w takim właśnie w budowaniu, coś takiego. Więc spróbujemy tutaj wejść i się dopytać kilka takich ważnych informacji. Zobaczymy, co i jak tam się uda. Dobra widzowie, jesteśmy w środku. W ogóle na zewnątrz zaczęło padać. Nie wiem, czy to widać tak przez te szyby, ale no jest pogoda strasznie, no niestety zła. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda, dość ładnie nawet ta recepcja. Recepcja, o, dzień dobry, dzień dobry. Tu jest to zakaz wstępu, coś tam mają. My idziemy do góry. WC. O, i my się tu do biura udajemy. Dobra, pukamy. A jeszcze przed zapukaniem wchodzimy tam w sumie po to, żeby się dopytać o jakąkolwiek pracę. Czy będziemy w stanie móc coś dostać, żebyśmy się mogli tutaj jakby coś rozwijać może w tym mieście, coś pomóc, no żeby po prostu mieć jakiekolwiek życie tutaj, no bo no, jesteśmy takimi wędrownikami, no i niestety no nie mamy nic, tylko mamy ze sobą 3 itemy, no to mamy tylko łóżko, bloczek trawy i jedną pochodnię, no jakby no gramy na kreatywnym, no bo będziemy budować, bo będziemy dostawać materiały, ale nieraz będzie na kreatywnym. Dobra, wchodzimy i się pytamy. Dobra, jesteśmy w środku. To jest nasz szef. Dobry szefie, witam bardzo serdecznie. Chciałbym bardzo się dopytać, czy byłaby szansa o dostanie tutaj jakiejkolwiek pracy związaną z budowaniem czegokolwiek tutaj. Widzę, że miasto jest dość, no niestety słabo rozwinięte. Kilka rzeczy tylko. No i byśmy chcieli coś tutaj pomóc, czy by się coś udało w ogóle. Dobra, dziękuję bardzo. Do widzenia. Tak, słuchajcie widzowie. Dostałem informację od tego szefa. Dziękujemy, do widzenia. Ło, chwilę poczekamy na to. Dostałem od tego właśnie tutaj jakby szefa w tym usługach budowlanych Informację taką, że jest szansa dostania tutaj pracy normalnie, tylko musimy, no niestety, ale pracować rzetelnie, no bo wiadomo, jak nie będziemy pracować rzetelnie, no to nas po prostu no szef wyrzuci. Jutro mamy rano się udać tutaj do niego jeszcze raz, to powie nam co i jak, ile dostaniemy za wszystko. No i ponoć jeszcze poinformował mnie, że ma jakąś dla mnie niespodziankę po prostu, za to, że ja tu będę robił. No bo my nie mamy na razie gdzie spać. Na razie to nam tylko teraz pozostaje przenocować całą noc pod jakimkolwiek drzewem. Dobra, no to ja się udaję pod jakieś gdzieś się schować, żeby nie zlało za bardzo i widzimy się już rankiem. Dobra widzowie, przenocowaliśmy to. Niestety pod drzewem ciężko było, no zimno, chłodno i tak dalej. Tu jest w ogóle nasza podróż, tam żeśmy szli stamtąd. Nic, udajemy się dzisiaj do tego budynku dopytać się kilka rzeczy związanych w sumie z pracą, co to, jak to będzie, czy nam się coś uda, czy nic. Dobra, wchodzimy drugi raz do pana Mirka, zobaczymy co nam powie. Witam, dzień dobry, jesteśmy po raz drugi. Dzisiaj ładna pogoda jest, to mam nadzieję, że i pozytywny dzionek. Dobra, dziękuję bardzo, do widzenia. To tak, szef powiedział w sumie nawet bardzo jedną fajną rzecz, bo będziemy mieli gdzie mieszkać, widzowie. Gdzie mieszkać, gdzie spać, że nie będziemy spali już na otwartym, tylko będziemy mieli jakiś dach nad głową. Dostaliśmy dom, ponoć ten dom jest niedaleko gdzieś, zaraz pójdziemy, zobaczymy. A druga sprawa taka, że już dzisiaj dostaniemy nawet zlecenie jakieś powoli wydzierżawienia kawałka ziemi i przygotowanie pod jakiś budynek. Jeszcze nie wiem jaki. Dalsze informacje to dostanę już później, co to będzie. Coś będziemy budować po prostu. O, no ponoć jest dużo jeszcze do robienia, dużo rzeczy, no ale zobaczymy. A tak teraz do was, widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z łapeczką, z dzwoneczkiem oraz komentarz, czy podoba wam się tego typu seria. Jak dobijecie 5 łapeczek pod tym filmikiem, to następny filmik wlatuje już za 2 dni w sumie. O, zburzyłem coś. Za 2 dni kolejny filmik. Dobra widzowie, jest jeszcze jedno, teraz wracając z powrotem do odcinka. Szef nam powiedział, że za każdą usługę, jaką co zrobimy, jeżeli wykonamy, dostajemy 20 zł. 20 zł, bo tutaj płatność taka jakby będzie, to wszystko będzie w złocie. Zaraz wam pokażę w skrócie tylko na przykład sklep budowlany, jak to tam w ogóle wygląda. Przejdziemy. Pierwszy idziemy do tego sklepu tam budowlanego, a później idziemy zobaczyć ten dom. O, tu WC.
Dobra, to jesteśmy na dworze. Tak się to prezentuje. No, wioskę mają taką, no biedną troszkę. Niestety, no widać, że no, nie mieli tu takiego dobrego, no jakiegoś tam architektów żadnych czy coś. Po prostu taka wioseczka mini. Taka na spokojnie, tak żyją. Dobra, tu jest nasz sklep budowlany, o właśnie. Wchodzimy, dzień dobry, o <laughs> trzech pracowników naraz się popatrzyło. O, i tu mamy takie cenniki na przykład. Będzie więcej oczywiście różnych cenników, jak różnych sklepów i tak dalej. Mam na przykład bloczki 10 zł. Taki bloczek przykładowo to 10 zł. No i tak to będzie wyglądało. Szef oczywiście nam będzie może dawał podwyżkę, zobaczymy. No na razie 20 zł to jest naprawdę malutko. Następne to szkło 5 zł. Troszkę taniej, tego typu szkło, szyby takie różne. I tutaj mamy co to? Inne 8 zł. Czyli takie pozostałe skrzynki, takie o, płoty po 8 zł. No jest ogólnie tak jakby drogo, no 20 za każdą rzecz, no zależy ile zrobimy. Może jakieś premie, coś. Dobra, to idziemy dalej. Idziemy teraz zobaczyć nasz dom. On jest gdzieś ponoć tutaj, w tym kierunku to było, tak. To jest to chyba. Jest niestety, no, ojojoj, jest w opłakanym stanie. Tu są jakieś szyby wybite. <clears throat> Ło, pozarastane. Ojojoj, muszę to zburzyć. Już zarosło. No dobra, słuchajcie, no mamy przynajmniej gdzie spać już, no. Jakby no, mamy zadaszenie, no ale dalej będzie chłodno. Może ciutkę, ciutkę cieplej, no mury mamy już. Będziemy musieli to oczyścić. Oczyścimy to chyba w następnym odcinku, a dzisiaj tylko przygotujemy tutaj łóżko. Dobra, tu sobie położymy łóżko, tylko czekajcie, musimy chyba zburzyć bluszcze te. Dobra, tu się nie da, damy sobie to tu i tyle. Dobra, damy sobie lampeczkę jedną, bo tylko jedną mamy jakby. No i dobra. No i mamy, słuchajcie, gdzie spać. Drzwi nie ma, szyb nie ma. Jak zarobimy coś, no to dostaniemy zawsze pieniądze. I skrzyneczkę sobie kupimy. Na pewno pierwsza rzecz, jaka to będzie kupiona, skrzynka. Skrzynkę jako pierwsze musimy kupić, żeby to gdzie trzymać jakiekolwiek pieniądze, coś, wszystko. No, wszystko tu trzeba trzymać gdzieś. Także dajcie znaka, co robimy dalej z tym domem. Czy go remontujemy, czy po prostu tylko wkładać to, co najważniejsze, cofnąć bluszcz, drzwi i tyle. Dajcie znać po prostu. Napiszcie w komentarzach, co robimy. Dobra, my zmierzamy teraz w miejsce, które mi powiedział szef, że mamy wydzierżawić kawałek. To było chyba tutaj, bo on chciał, żeby tu było naprzeciwko tego budynku, znaczy coś miało być. O, to chyba jest to tutaj. Coś mi się tak wydaje. No, to jest chyba tu. Dobra. Tak, to jest to. Musimy tak. Kratkę chyba odtąd, tutaj i wydzierżawiamy to dotąd. Takie, tyle miejsca musi być. Cyk, dotąd. O właśnie, tak. Dotąd i długie. Długie bodajże było dotąd chyba, tak.
Dotąd, tak. Dotąd to musi być. Nie wiem, co to będzie naprawdę budowane. Ja się dowiem dopiero w następnym odcinku, bo pójdziemy tam do szefa i się dopytamy, co to jest w ogóle. Co to ma być, co będziemy budować. W następnym odcinku dostaniemy już materiały, takie różne rzeczy do stawienia już fundamentów pierwszych. Dobra, tu postawimy tylko, hop. Takie coś tylko dostaliśmy. Żebyśmy tu kawałek tylko jakieś takie miejsca gdzieś pozatykali, bo to jest zbędne. Tu jeszcze jak mamy to, to my musimy zrobić coś takiego, żeby było widać po prostu, gdzie jest jak wytyczone. Mi się wydaje, że to chyba będzie jakiś, nie wiem, że to może powstać jakiś budynek, na przykład spożywczy, czy coś takiego, ale nie wiem, nie wiem. Dam znać po prostu w następnym odcinku. Dobra, widzowie, skończona nasza robota, dajcie w komentarzu, w sumie nie będę mu dawał imienia. No, dajcie znać po prostu, jaką nazwę, jakie imię wybieracie dla naszego głównego bohatera. No i w sumie to tyle z takich informacji, no i chyba tyle z dzisiejszej roboty naszej. Noc się zrobiła już, księżyc idzie w górę, a my teraz idziemy sobie po wypłatę do usług budowlanych, do pana Mirka. Dobra, ja po wypłatę. Ładnie praca zrobiona, niestety tu brakuje okien, ale proszę tu zobaczyć, o, ładnie jest wyrzeźbiony teren. Mam nadzieję, że jest pan zadowolony i chciałbym już właśnie odebrać. O, dziękuję bardzo, super, do widzenia. Dobra, widzowie, dostaliśmy 20 zł, kurczę, pierwszy nasz zarobek w życiu. Znaczy może nie w życiu, nie wiadomo, co nasz wędrownik jeszcze przedrobił, ale mamy 20 zł. My mieliśmy coś kupić chyba, mi się wydaje, albo nie dzisiaj, no bo skrzynkę mieliśmy kupywać. Dobra, kupimy skrzyneczkę. Dobra, dziękuję, do widzenia. Dobra, widzowie, mamy skrzyneczkę. Jest nasza skrzyneczka i 12 golda. Skrzyneczka jest, robota wykonana ładnie, elegancko. Jeszcze 12 golda naszych pieniędzy. Skrzyneczka jest, to wszystko, co tam schowamy do tego. No i dobra, no i pięknie wygląda, no co zrobimy? Musimy jakoś żyć. Tu ją postawimy, o, pyk. Tu sobie schowamy. My tego też, no i tego nic. Więc tylko to w sumie. Teraz będzie się odcinek już kończył. O, znowu nam bluszcz urósł. Teraz będzie się odcineczek kończył. Dajcie jeszcze raz, przypomnę, znak. Co robimy z tym budynkiem? Czy burzymy go na zero, czy odnawiamy tylko na razie? I zbieramy na coś innego. Dobra, widzowie, to tak. Kończymy dzisiejszy odcineczek. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, komentarze, fajny filmik. I pamiętajcie, 5 łapeczek w górę odblokuję następny odcinek z tego typu serii. Ja mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się już w następnym, drugim odcinku. Trzymajcie się, cześć!